Kolumna się zmieniła nieco od ostatniej wizyty. Teraz zobaczymy, jak się zmieniło u Marcina.
Życie Marcina wygląda w taki sam sposób. Czy coś się w nim zmieniło? Zaraz się okaże.
No w ostatnim sezonie pamiętników
M T V Cribs, Wojtak, let's go.
nakręciliśmy ostatnie odcinki, Marcin był bezrobotny, a teraz jest człowiekiem pracy. Hajs mu się zgadza. Jest szefem magazynu, więc standard życia na pewno mu się podniósł. O, proszę.
Już wszystko przygotowane.
Ło, jest wszystko przygotowane, proszę. Można się opalać. Będzie zajebiście. To jest tu. Chata murzyńska, szamany, wszystko co na kolumnie najlepsze. Stół jaki przygotował.
Proszę, jakie kurde rzeczy tutaj.
Ja. Marcin się postarał. Co prawda nie wyjechał po nas zgodnie z planem, ale można mu to wybaczyć. Może wyjechał. <laughs>
Ja pierdolę.
Gdzie jest Punto?
Tego zezłomował?
Czemu chciał wyjechać, jak Punta nie ma? Ta barył może być.
Czekaj.
Halo? O.
Dobry. Marcin?
Nie ma go.
Marcin! Czekaj.
Może jest ten, Karol.
Karol, Marcin?
Karol Barył Baryłski.
No teraz życie można by popisać ładnie.
A ta wolna? Ty może on wyjechał po nas.
We, weź do niego zadzwoń, no przecież.
Ale beka. Wszystko zostawione. A Marcina nie ma.
No nic tu się.
A on komputer chyba wyłączył.
Komputer to jest na pewno zablokowany. Zobacz, jak tutaj chyba pomalował ścianę, kurwa, czy coś.
Gdzie jesteś, Marcin?
No.
Czekaj, bo mi się generalnie srać trochę chce. <laughs> I do Marcina, bo Marcina nie ma nikogo.
Specjalnie jest tak podpuszczę, zaraz wyjdzie z tego.
Jakie jaja. Marcina, o.